Dzisiaj nie ma u nas jeszcze sytuacji, w której ludzie boją się zaangażować w tą bójkę ze względów na reakcję policji.
Tak, tak, normalne tak. Tam jest e, dziś na, na, na Twitterze, na Xie wiralowe nagranie z brutalnego aktu pobicia przez prawdopodobnie kierowcę którejś z takich, tych sieciówek takich Bolt czy Uber człowieka.
Mhm.
No i to jest, to jest rzeczywiście tak, tak przemocowa scena, że nie ośmieliliśmy się jej pokazać tutaj. Nawet nie, ale to, no to jest, jest, jest to rzeczywiście bardzo brutalna scena. I takich scen jest coraz więcej. Ludzie obserwują je. Tu akurat ktoś wyciągnął telefon i nagrał. No, cała masa komentarzy, dlaczego nie reagował, dlaczego nie pomagał, tylko po prostu siedział i nagrywał.
Mhm.
No.
Widzisz, to, to jest ten moment, który nas, czy to jest też ten, ten etap, który nas odróżnia od Zachodu. W Polsce jeszcze ciągle nie ma przepisów, które sprawiają, że jakakolwiek próba zaangażowania się osoby postronnej, jakiegokolwiek Polaka, jakiegokolwiek innego, nie wiem, innej narodowości człowieka, który patrzy na taką scenę bardzo brutalnego, jednostronnego pobicia. Dzisiaj nie ma u nas jeszcze sytuacji, w której ludzie boją się zaangażować w tą bójkę ze względów na reakcję policji. Tymczasem w krajach takich jak Niemcy, jak Francja, jak Wielka Brytania, Dania, Holandia, Belgia, gdybyś ty jako człowiek biały włączył się do bójki, która jest prowadzona tutaj przez ciemnoskórego kierowcę i skutecznie go na przykład nawet powstrzymał, ja nie mówię o tym, żeby tego chłopa tam, mówię, znokautować czy zrobić mu jakąś głęboką krzywdę, bo to zupełnie nie o to chodzi, ale powstrzymać tą bójkę, zatrzymać ten cały akt e, mocnej przemocy, efekt byłby taki, że to ty musiałbyś się tłumaczyć za zaangażowanie w tą bójkę i wystarczyłoby, że jakieś organizacje, najczęściej N G Osy, sponsorowane przez tych samych ludzi, którzy sponsorują cały proces migracji, tej niekontrolowanej migracji masowej, te organizacje natychmiast wystawiłyby do, do dyspozycji takiego właśnie delikwenta mocno opalonego prawników kosztujących za godzinę siedemset osiemset złotych, żeby walczyć z tobą.
I skutecznie od...
Niezależnie od tego, jaka jest twoja intencja, niezależnie od tego, co się dzieje, jeśli można ten konflikt na tle rasowym, ten konflikt na tle tak zwanej ksenofobii, tego, tego obrony czy oporu przed migracją podkręcać, zawsze znajdą się, głównie właśnie w środowiskach N G Osów, głównie w środowiskach tych skrajnie lewicowych, organizacje, które wyłożą pieniądze i ludzie, którzy chętnie przyjdą na pomoc takiej właśnie osobie.